Na Podhalu, proszę Państwa, major, kolejny major, Józef Kuraś, pseudonim Ogień. Niezwykła postać do dziś, budząca tak zwane kontrowersje. To jest piękne słowo, proszę Państwa, warto je zapamiętać. Jak ktoś chce przywalić żołnierzom niepodległościowym, a boi się tego zrobić wprost, jak Kuc i Celiński, to mówi, że byli kontrowersyjni. I to jest takie ładne słowo, które pozwala być eleganckim, a jednocześnie potępić. Byłem niedawno na takim spotkaniu, gdzie, gdzie starosta Starogardu mówił, no ci żołnierze to byli bardzo dzielni ludzie i służyli Polsce, ale ich metody były kontrowersyjne. To ja się pytam, co mieli lizaki tym ubekom sprzedawać? Proszę Państwa, kontrowersyjny major Ogień doprowadził do tego, że na Podhalu w latach czterdziestych Polska Partia Robotnicza musiała działać w konspiracji. Major Ogień doprowadził do sytuacji takiej, że ubecy uciekali z miasta. Była taka historia, kiedy, kiedy dwóch żołnierzy majora Ognia zostało rozpoznanych w wagonie kolejowym, a jechał tam pluton żołnierzy K B W, to ci K B W, żołnierze K B W uciekli natychmiast z pociągu. Nawet nie próbowali ich aresztować. Tak prowadził swoją, swoje wojsko major Ogień. Moja ulubiona historia to jest taka, kiedy, kiedy jeden z sokistów, który przyjechał na służbę do Zakopanego, słyszy nagle w Zakopanem jakieś radosne głosy, wychodzi na zewnątrz, patrzy, jadą furmanki, na furmankach siedzą weseli żołnierze, śpiewają góralskie pieśni i pyta się swojego gospodarza, a kto to? A on mówi, a łogniowcy. A no to ten zdziwiony się pyta, a milicji tu nie ma? A on mówi, mówi, a jest. Ale to ty z łogniowcy. Epitafium dla majora Ognia. Jeśli umrzeć mam za ciebie, jeśli sztandar zwinąć mam, na każdego przecież przyjdzie kiedyś pora. Srebrny orzeł z mojej czapki na urwiskach w sercu Tatr znajdzie gniazdo. Ty mnie ukryj, moja ziemio podhalańska, Górski lesie, kołysz mnie do snu. Tyle razy mnie chroniła ręka pańska. Dziś mnie do raportu wezwał Bóg. Wilki mają swoje ścieżki, podążałem szlakiem wilczym. Śmierć ścigała mnie po lasach, jak pies gończy. Przystanęła nad potokiem, krótki błysk nad górskim stokiem. Wola Boża, moja walka dziś się kończy. Więc mnie ukryj, moja ziemio podhalańska. Górski lesie, kołysz mnie do snu. Tyle razy mnie chroniła ręka pańska. Dziś mnie do raportu wezwał Bóg. Polski orzeł srebrno pióry w nasze dusze wbił pazury i legendę partyzancką ponad szczyty wzniósł. Na Podhalu pod Turbaczem partyzancka wierzba płacze. Zgasł już ogień, ale pamięć o nim wciąż się tli. Więc mnie ukryj, moja ziemio podhalańska. Górski lesie, kołysz mnie do snu.